Cześć, witajcie, tu Rito. Dziś wyjątkowo zaczniemy od League of Legends. Nawet jeżeli jesteś tu dla CS:GO, to musisz dowiedzieć się o sukcesie dwóch Polaków, którzy obecnie grają na mistrzostwach dla drużyny H2K. Mianowicie Vanderowi i Jankosowi udało się zakwalifikować do ćwierćfinałów po nie najlepszym początku. Pierwszy tydzień spędzili z bilansem dwóch przegranych na raptem jedną wygraną. Natomiast to, co pokazali dzisiejszej nocy, przerosło oczekiwania każdego fana zarówno ich, jak i tej drużyny. H2K nie przegrało żadnego z czterech meczy, które rozegrało tego dnia. Polacy wręcz rozgromili AHQ i NTZ i aż dwukrotnie najlepszą chińską drużynę Edward Gaming. I tu dla porównania tego, co dokonaliśmy dla graczy CS:GO, to jakby polski Kinguin albo Sferis Pride nagle wygrało bezproblemowo dwukrotnie z SK Gaming czy Navi. Powinniśmy być dumni zarówno z ich całego teamu, jak i z naszych reprezentantów Jankosa i Vandera. Poważnie, gratuluję panowie.
Scout Vander a little bit too low in this one. It is just a 1 for 1.
He stole it.
The steal away. Jankos secures a absolutely massive Elder Drake.
Yes! Yes! Yes!
H2K, they beat AHQ, they beat EDG. These guys are red hot.
Swarm the members of EDG. Odoamne trying to focus Clearlove in the back so he can't disrupt the fight. Mouse onto Forgiven, but he pulls back on the chrono break, and Forgiven's open to fire away on Caitlyn.
Pawn still fighting.
They have the targets they need in their eyes. Pawn doing damage with the stars as he calls for above, and Forgiven's coming up huge.
Whoa! Forget it! Forget it!
Those are 2 kills from Pawn. He's gonna push Meiko back.
Oh! That was monstrous.
<laughs> It comes up. He spawns into it. Forgiven's the last one left. Meiko's there to do what he can, but it's so mismatched, it probably won't be it. Forgiven alive, the triple kill for Forgiven, and it looks like H2K will seal the deal. Your first seed from Group C going to the quarterfinals.
How's that for your legacy? Ends the game, the first seed.
Teraz najprawdopodobniej w ćwierćfinałach spotkamy się z Cloud9, zależy od tego, kto skończy na drugim miejscu w grupie B. W każdym razie myślę, że jedną nogą jesteśmy już w półfinałach. Wczoraj snax na swojego Facebooka wrzucił zdjęcie, w którym jest podpięty do kroplówki. Wywołało to nie lada niepokój zarówno jego polskich fanów, jak i tych z zagranicy, gdzie na przykład ci życzyli mu, żeby wyzdrowiał na Reddicie. Muszę rozwiać wasze wszelkie wątpliwości. Z Januszem jest już wszystko dobrze, a sam Pasha wrzucił zdjęcie, gdzie są razem na masażu i relaksują się przed zbliżającymi się meczami. Prócz tego i przez jakiś czas czuł się źle, to zarówno on, jak i jego drużyna póki co na lanie w Kijowie spisują się świetnie. Wygrali dwie gry na dwie gry możliwe.
Третьего положил Психо. Просто монстр какой-то. Таз последний против двоих. Бомба стоит. Можно выигрывать раунд.
Так, видел обоих соперников, попытается размансовать, времечко еще есть. Да у патронов нету. Господи, какой провал от болгар.
Квадрокилл от Таза. Неужели это будет ace?
Почему они по одному поперли? О нет, это ace!
Есть же! Старина Таз вытаскивает раунд. И снова нелогично. И снова...
Nie zapomnij dołączyć do naszej najnowszej facebookowej grupy, zostawić oceny pod tym filmem. To tyle newsów na dzisiaj, do zobaczenia wkrótce. Cześć!